Pracujemy na pliku rozdział dwudziesty pierwszy, wstęp do makr na arkuszu wstęp. I chcemy sobie o, pomówić o tym, czym są makra. Czasami możesz się spotkać z tym, że makra, słowo makro jest użyte do kodu V B A, który został zarejestrowany, tak nagrany. Chociaż w większości sytuacji to są pojęcia używane zamiennie, czyli makro, kod V B A, procedura, tak to wszystko po prostu to jest nazwa na kod V B A, czyli Visual Basic for Application, czyli język programowania, który tam jest w tle za Excelem, no i innymi programami pakietu Microsoft Office. Ok. Jeżeli nie umiesz, tak z założenia, jeśli rozpoczynasz pracę tak z Excelem, no to poznajesz coraz więcej rzeczy z Excela, ale prawdopodobnie nie umiesz pisać kodu V B A. I w takiej sytuacji możesz rejestrować to, co robisz w Excelu i tak rejestrator V B A zamieni ci to na odpowiedni kod. On nie będzie idealny, ale o tym jeszcze będziemy mówić. I dlaczego warto się nauczyć tak tworzyć, nagrywać makra, pisać kod V B A? Jeśli masz dużo powtarzających czynności, gdzie tak te kroki są dosyć proste i tak można by je najchętniej zautomatyzować, podpiąć pod guziczek i żeby się robiły automatycznie. Kiedy trafiają się sytuacje, które bardzo ciężko jest zrobić w Excelu, albo trzeba je ręcznie robić, bo Excel nie do końca sobie z tym wszystkim radzi, tak, ponieważ kod V B A, to jest język programowania, ma większe możliwości. Tak i właśnie to są te największe zalety kodu V B A. I istotne może być dla nas to, że musimy mieć odpowiednie rozszerzenie pliku, żeby zapisywać makra. Tak to musi być tak od Excela dwa tysiące siedem X L S M, tak wcześniejszy. Skrót X L S też pozwalał zapisywać makra, a takim standardowym rozszerzeniem jest X L S M. Ważne, tak rozszerzenie X L S X nie pozwoli Ci zapisać makra. Będziesz mógł sobie zarejestrować makra, ale tak żeby zostało zapisane, żeby Excel zapamiętał je w pliku, musisz zmienić mu rozszerzenie. I tak czym jest makro, już sobie omówiliśmy. Teraz potrzebujemy sobie włączyć kartę dewelopera. Jak ją można włączyć? Od Excela dwa tysiące dziesięć klikamy po prostu prawym przyciskiem myszki na dowolną pozycję, tak dowolne miejsce wstążki i wybieramy sobie polecenie dostosuj wstążkę. I tutaj po prostu na zakładce dostosowanie wstążki odszukujemy tak kartę dewelopera, zaznaczamy ją, zatwierdzamy OK i już powinna się wyświetlać.
W Excelu dwa tysiące siedem tak jeszcze nie możemy dostosowywać wstążki i kartę dewelopera włącza się w innym miejscu. Tak, klikamy sobie na przycisk pakietu Office, opcje programu Excel i tu na zakładce popularne, nie ma na samej górze, powinna być pozycja pokaż kartę dewelopera na wstążce. Zaznaczamy, zatwierdzamy OK i znowu karta dewelopera powinna być widoczna. I praktycznie tylko takie są różnice, jeśli chodzi o obsługę makr dewelopera od Excela dwa tysiące siedem, bo później wszystko, jak zobaczysz, tak to jest w edytorze V B A, który chyba nie zmienił się przynajmniej od Excela dwa tysiące trzy. Wchodzą tam tylko dodatkowe funkcjonalności związane z nowymi funkcjami, obiektami w Excelu.